Cześć siemanko, z tej strony Smity i dzisiaj gramy w Minecrafta. I o matko, się tak zdenerwowałem, bo mi cały czas Minecraft lagował, kurde, nie mogłem nic nagrać. I dzięki za te 30 subskrypcji, ta seria właśnie będzie za 30 subskrypcji. Filmy będą bardzo, znaczy, nieważne. Po prostu będzie to seria, będzie bardzo dużo odcinków, nie skończę na przykład tak jak wtedy chyba 20 odcinek, teraz będzie tak około 50, postaram się zrobić, żeby było ponad 15 minut filmu. Właśnie, i takie infa jeszcze robię. Po prostu Skorpion, ja cię subnami załapkowałem, ty też to zrób, to nagramy ten odcinek z Nebulousa. Chętnie z tobą nagram. Tylko żebyś właśnie mnie subnął. I to jest taka seria z Minecraft, nie? Będziemy ją nagrywać. Ale to jest... Ja już mam chyba 5 prób. I patrzcie, ile mam przedmiotów już. Nie obraźcie się na mnie, ale naprawdę, no cały czas mi się ten program wyłącza. Ja no, po prostu niedługo tego w ogóle nie nagram. Jak się tak zdenerwuję, no. Naprawdę to jest denerwujące, jak ci się cały czas Minecraft nagrywa, kiedy nagrywasz. Wyłącza ci się cały czas i to jest takie denerwujące. I dobra, zrobię cięcie i to wyłączę. Nie wiem, co to jest. No to cięcie. Już jesteśmy w Minecrafcie, tylko że no nie, na pewno nie będziemy tutaj mieszkać. To jest taki niby domek, ale taki na początek, nie? Żeby tutaj, żeby nas potworki po prostu nas nie zabiły, nie? I trochę węgla, węgiel kopie się, węgiel kopie się, tak. Normalnie nie wiem, jak nazwę ten odcinek, bo na razie to nazwałbym go Totalna nerwica. Tak. Kiedy ten dzień się zrobi, no już jest. O, elo! Elo zombie, chodź tu. No wbijaj. Klepa? Boi się. Chodź tu. Elo? Nie elo? Mhm. No jaki nubek. Dzięki za expa chociaż, nie? Dobra, dobra, czekamy, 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 czekamy.
Dobra, może bym właśnie przerobił to drewno, bo mam go bardzo dużo. A jakby co, może czasem przyjść do mnie tutaj Mervox MB, ale to znaczy na pewno nie w tym odcinku, może kiedyś się tam umówimy na jakiś tam odcinek tutaj. Mervox MB dzisiaj nie wrzuci żadnego odcinka, bo nie może. Nie wiem dlaczego dokładnie, ale po prostu nie może i wrzuci dopiero w poniedziałek jakiś tam. Dobra, wchodzimy, bo już się robi dzień. Już się robi dzień. Więc wychodzimy. Dobra, może jeszcze troszeczkę drewna sobie nazbieramy. Później budujemy domek. Bo po prostu nie będę w dziupli mieszkał takiej obskurnej. Na pewno zrobimy domek w ziemi. Trochę będzie na zewnątrz, trochę w ziemi. O! Tak myślę. Dobra, chodź tu, pajączku. Zabiję cię i pozyskam dużo nici. Ej, ale tu jest mega las. Ja tutaj gdzieś zamieszkam. Tylko że nie wiem gdzie. O, tu jest ładne przejście. I tu w tym chyba. Tylko że musi być jakieś zejście na dół trochę. Bo to jest... Tutaj naprawdę ta górka jest bardzo mała, ale mi się podoba tutaj taki jakby po prostu wyjście tam na tą oazę czystości. <laughs> Tak, dobra. Wejście będzie oczywiście dwu. Dobra, o. Tak, tu będzie takie wejście. Pewno zrobię to trochę wyższe. Tak. Dobra. I tu już jest kobel, jak widać. Okej. <laughs> Jakbym zamieszkał w takim domku. <laughs> Dobra. Właśnie, ja musiałem w ogóle wyłożyć telefon, wyjąć baterię, bo inaczej by mnie nie puściło. No więc ja już bym to miał wrzucone na YouTube'a, ale nie jest wrzucone dzięki mojemu telefonowi i mojemu internetowi. I oni są naprawdę super, bo wrzucam ten odcinek będzie dopiero tak około 12, która jest teraz? Teraz jest 10:38, czyli będzie na... Dobra, są dźwięki. Jeszcze podgłoszę, żeby było słychać chociaż trochę. Dobra. Będzie po prostu na tak właśnie około 12, bo to będzie mi się na pewno wrzucać trochę.
Mam nadzieję, że ta seria będzie się wam podobać. Subnijcie, lajkujcie mnie, mam już 30 subskrypcji. Revoxa też polecam jego kanał, są fajne filmiki. No, seria z Minecraft jest na pewno. Jest jeszcze Nebolous. Mało nagrywa. Ostatnio graliśmy razem Nebolousa. No, polecam jego filmy, są naprawdę ciekawe, można naprawdę czasem się pośmiać. Totalna rozpierducha była dobra. Polecam ten odcinek, naprawdę. Tam się wtedy tak uśmialiśmy z biutka. Ale to było dawno, no ile to było miesięcy temu? 7, nie? O, pamiętam, jak zakładałem mój kanał dopiero, o, takie, nie no. I z tym telefonem na komputer, nie, to było bez sensu, nie? Teraz już jest trochę lepiej. Chociaż naprawdę to było bezsensowne. Nie wiem, po co ja nagrywam. Już wolałbym nie nagrywać, niż robić właśnie takie filmy. Gdybym do teraz robił takie filmy, nie wiem, czy ktoś by w ogóle mnie obejrzał. Ej, trochę się za bardzo chyba rozkopałem. No, dobra. Na pewno domek będzie z tego... Kurczę, trochę głośno jest. Dobra. Na pewno będzie z tego. I z tego jasnego drewna, bo tutaj jest ich dużo. Dobra. Tak, tak, tak. Tak, tak. O! To będzie ładne wejście. Dobra. Tak. Spoko. Tak, dobrze. Dobrze jest. Tutaj jeszcze trzeba założyć. Tak, tak. Takie wejście. Jakieś schodki tutaj się zrobi. Na razie to <laughs> za dobrze ten dom nie wygląda, chociaż jeszcze go nie skończyłem. Trochę go zaczniemy i zakończymy chyba za odcinek zaraz. Domek to podstawa w Minecrafcie i drewno też. Dobra. Dzisiaj właśnie chyba jeszcze rzucę odcinek 1. Za 3 łapki, jak wbijecie 3 łapeczki w górę, to będzie następny odcinek właśnie z tego. Później będzie po 5, później po 6, po 7, tak żeby... Bo tak wiecie, żeby nie było, że ja po prostu wrzucam cały czas, bo też czasem czasu nie mam, nie? Dobra. Tak myślę, żeby zrobić tutaj taki pasek, później tutaj taki jasny, a później taki normalny, a podłoga też w paski. Tak mi się chociaż wydaje, tak ładnie, żeby było. Na razie malutki ten domek będziemy robić. Bo nie chcę dużego na razie, ale Ej, nie, to trochę nieładnie wygląda. A nie, nie, no dobra, dobrze, dobrze. Dobrze jest. Och. Aha, no nie. Ja właśnie teraz myślę, jak ja wtedy mogłem nagrywać takie filmy na YouTube'a? Telefon na komputer, jeszcze taki dupny. Dobra, tak, tak. Może tak, coś ładnego. Takie ładne wejście. To już jest tutaj ten pasek. To ja zrobię tutaj ten pasek. Taki ładniuszki. Dobra. Na pewno będzie ładnie, ładnie wyglądać ten domek. Tutaj będzie gdzieś wejście. O tu tak planuję, żeby było takie wejście na dwie krateczki. A nie tu, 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 tu. Tu będzie. O, tak. Tu będzie wejście na dwie kratki. Dalej, ale to już chyba w następnym odcinku, chyba że właśnie napiszcie w komentarzach, czy mam coś zrobić poza odcinkiem, na przykład, nie wiem, dokończyć dom, pozbierać jakieś materiały. Piszcie, czy w ogóle chcecie oglądać, jak zbieram na przykład drewno, czy kamień. Rozumiem, pewnie do kopalni jak pójdę, to na pewno będziecie chcieli, ale no, napiszcie mi. Wiem, widzę to żelazo, pewnie teraz będziecie mnie <laughs> wyzywać, ale widzę to żelazo. Naprawdę. Tylko chciałam ten domek skończyć. Wykopię to żelazo. I... Nie, jeszcze nie kończymy. Na pewno nie, nie. Nie, jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę, tylko troszkę. Jeszcze troszeczkę odcineczka, tak. Kilka minutek, odcineczka, tak. Tiok, dobra. I... Dobra. I proszę mi tu dać drewno. I robimy drewno. Drewno, kopać drewno. Ej, mi już to skończyło? Serio? Dobra. Crafting. Crafting table. <coughs> No dobra. A ja miałam zrobić kilof. Ale mam tutaj porozwalony ekwipunek, no nie mogę. Chociaż ładnie tak wygląda. Nie, ja to źle zrobiłem.
Ładnie wygląda ten właśnie domek. Ja nie mówiłem o swoim ekwipunku. No oczywiście. No jak na pierwszy odcinek to nieźle nam idzie, chociaż ja zacząłem tak trochę pośpiesznie, bo znaczy nie pośpiesznie, tylko że właśnie przez ten telefon i tyle, nie? Dlatego. Nie, no ładnie. Tak. Tak, tak, tak. Starczy drewna, mam jeszcze trochę. Robię drzwi. O, mogę robić 11 par drzwi. A tu jakieś schodki trzeba zrobić. No tak, zapomniałem. Jasne, jasne zrobię. Będzie ładniej. Tutaj, o tak, tu będzie kamień. O nie no, jak ja lubię tutaj takie, znaczy ja lubię właśnie tak tutaj przed domem taki kamień, bruk stawiać. No ładnie to wygląda. Powiem szczerze. O i akurat 4 pary. Proszę. Jeszcze tutaj trzeba zniszczyć. Brzydko wygląda. I wstawimy tutaj może byle co. To. I będzie. Dobra. Jest dobrze. Dobra, no to tyle w tym odcinku. Chyba. Ale jak ja tu wejdę? A, tak, spoko. Jakoś tak zrobię. O, tu będą drzwiczki. Tak, tak, tak. Nie. Nie, nie, nie. Naprawdę drewna mi nie starczyło. Nie, jest jeszcze. Dobra. Wchodzimy do domku. Świeczki. Proszę, dobra. Na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się będzie podobać ta seria. Subujcie mnie, lajkujcie, Mervoxan B, Skorpion. Na pewno z tobą nagram. No to tyle w tym odcinku. Cześć!